Dzisiaj porozmawiamy o jednym z najtrudniejszych tematów, jakie początkujący rysownik może napotkać na swojej drodze. Mam na myśli ręce, a przede wszystkim dłonie. Sprawiają one mnóstwo problemów wielu artystom. Zaraz spróbuję trochę odczarować ten temat. Zobaczymy, czemu w ogóle warto ćwiczyć ich rysowanie i po co w ogóle to robimy. Zaczynamy. Od wieków artyści portretują ludzi i oprócz samej twarzy z reguły ich dzieła przedstawiały część całej sylwetki modela lub nawet całą postać. Nie robili tak tylko dlatego, że klient zamówił duży obraz i musieli zapełnić czymś płótno. Czasami po prostu mieli do czynienia z tak charakterystycznymi modelami, że uchwycenie samego oblicza nie oddawało w pełni wizerunku osoby. Dopiero cała poza czasami potrafi uwidocznić charakter modela. Patrząc na ten obraz i uwiecznionego na nim człowieka, chyba nie mamy wątpliwości, jaka była jego pozycja społeczna i charakter. Pokazanie ich było możliwe poprzez ukazanie właśnie charakterystycznej pozy. Ale jak to się ma do rysowania rąk? Już Ci wyjaśniam. Otóż nie możemy mówić o pozie, jeśli nie przedstawia ona gestów, a gesty to domena właśnie rąk, a przede wszystkim dłoni. Zobacz, że najsłynniejsze dzieła w całej historii sztuki przedstawiające ludzi bądź ich wizerunki zawierają przedstawienie rąk wykonujących określone gesty. Możemy zobaczyć to na bardzo wielu przykładach. Czasami nawet sam gest i dłonie go wykonujące stają się sławniejsze niż sam obraz, na którym się znajdują. Wiemy już zatem, że jednym z powodów, dla którego przedstawiamy dłonie na naszych pracach, jest wzbogacenie wizerunku człowieka o jego cechy charakteru. Jest jeszcze kilka innych powodów. Następnym z nich jest pokazanie lub podkreślenie aktualnego stanu psychicznego naszego modela. Wróćmy do Monalizy. Popatrz na ten obraz i spróbuj się zastanowić, jakie emocje przeżywała kobieta pozująca do tego dzieła. Jej twarz sugeruje, że jest w dobrym nastroju. Jest całkiem wyluzowana. Ale wyobraźmy sobie sytuację, że jej wyraz twarzy się nie zmienił, ale układ rąk już tak. Na przykład na taki. Mimo tego, że mimika pozostała ta sama, to zaczęliśmy odczytywać emocje Monalizy w kompletnie inny sposób. Widoczne ścięgna na rękach sugerują napięcie i cała postać teraz wyraża raczej skryte emocje mówiące: jeśli wejdziesz mi w drogę, to cię własna matka nie rozpozna. Wystarczyła tylko mała zmiana gestu rąk. Same gesty mogą być subtelne, tak jak widzimy to tutaj, lub bardzo gwałtowne i nie pozostawiające miejsca na jakiekolwiek niedomówienia.
Jest jeszcze jeden powód przedstawiania rąk na obrazach. Ludzkie dłonie to genialny twór natury. Dzięki nim wykonujemy większość czynności potrzebnych do naszego życia. Możemy nawet komunikować się za pomocą rąk, czego przykładem jest chociażby język migowy. Nawet nie zamierzam wymieniać, ile może być możliwych czynności, które możemy nimi wykonywać. Nawet rysujemy i malujemy za pomocą rąk. Dlatego właśnie portretowanie osób w trakcie ich codziennych czynności lub podczas wykonywania danej profesji może wzbogacić ich wizerunek zarówno artystycznie, jak i tematycznie. Mówiąc prościej, jeśli narysujesz portret na przykład gitarzysty w dynamicznej pozie podczas gry na instrumencie, to na pewno ta praca będzie znacznie ciekawsza wizualnie niż siedzący człowiek z gitarą w tle. Dlatego kolejnym powodem, dla którego chcemy dobrze przedstawić ręce na naszych pracach, jest wzbogacenie wizerunku modela poprzez ukazanie jego profesji lub typowych dla niego zajęć. Artyści z tej przyczyny znacznie częściej pokazują właśnie ręce i dłonie, a nie jakąkolwiek inną część ciała. Nawet pomimo tego, że są one znacznie trudniejsze do narysowania niż na przykład tors czy kolana. Ręce i dłonie same w sobie mają wartość ekspresyjną i nawet bez pokazywania twarzy możemy za ich pomocą pokazać przeróżne stany i emocje. Od elegancji i dumy poprzez gniew aż do smutku i rozpaczy. Ich niesamowita mobilność i możliwość ruchu jest wynikiem bardzo skomplikowanej budowy anatomicznej. A to niestety sprawia, że są one po prostu trudne do zobrazowania. Ich budowa sprawia, że w odróżnieniu od na przykład głowy, która z różnych stron zachowuje podobną formę, widok ludzkiej ręki w zależności od punktu widzenia może się zmienić diametralnie. Skróty anatomiczne mogą być bardzo skrajne, co w połączeniu z możliwością zginania palców i nadgarstka sprawia, że ręce stają się koszmarem początkujących artystów. I w bardzo wielu ich pracach nie wiadomo czemu postaci mają schowane ręce za plecy. Jeśli teraz czekasz na jakiś magiczny trik, który sprawi, że nagle zaczniesz dobrze rysować ręce i dłonie, to mam dla ciebie złą wiadomość. Nie ma takiego. Jedynym dobrym sposobem jest uważna obserwacja i czysta praktyka. Najlepiej ćwiczyć rysunek dłoni za pomocą szybkich szkiców. Jak największej ich ilości. Kiedy chodziłem do liceum plastycznego, praktycznie każde zadanie domowe składało się ze szkiców rąk i dłoni. Nie portretów czy postaci. Choć one również były istotnym tematem na lekcjach rysunku. Były to właśnie dłonie. Musieliśmy zapełniać niezliczone kartki szkicowników rysunkami przedstawiającymi nasze własne ręce. Z czasem przyniosło to naprawdę wymierny efekt. Tylko od razu uprzedzam, tego czasu nie liczyliśmy w dniach czy tygodniach, ale raczej w miesiącach i latach. Na szczęście możesz ten czas trochę przyspieszyć, poznając budowę samej dłoni i sposobu, w jakim poruszają się poszczególne jej części.
Znając jej anatomię, unikniesz podstawowych błędów już na wczesnych etapach rysunku. Otóż sama dłoń składa się z trzech głównych części. Są to nadgarstek, śródręcze i palce. Same palce możemy podzielić również na trzy grupy. Są to kości paliczków. Pomiędzy nimi są stawy, w których palce się zginają. Te trzy główne części są dobrze widoczne z każdej strony ręki. Jednak jej pozostałe części już nie. Jeśli spojrzymy na dłoń od góry, widzimy przede wszystkim strukturę kości, ścięgna i mniej lub bardziej wystające żyły. Jeśli odwrócimy dłoń, jej budowa jest już odrobinę inna. Oczywiście widzimy jej trzy główne moduły, ale sama forma dłoni z tej strony jest już bardziej okrągła i miękka. Składają się na to dwie rzeczy. Po pierwsze, mięśnie odpowiadające za ruchy kciuka i palców. Ich kształt widzimy jako dwie poduszki na spodzie dłoni. Tą większą przy kciuku nazywamy kłębem. Tą poniżej małego palca kłębikiem. Drugą rzeczą, która wpływa na wizualną formę spodu dłoni, są poduszki tłuszczowe. Są umieszczone zarówno w części śródręcza, jak i na palcach. Możemy je zobaczyć, kiedy zginamy zarówno same palce, jak i całą dłoń. To teraz omówmy sobie trochę szkielet dłoni. Jest ona jedną z niewielu, jeśli nie jedyną częścią ludzkiego ciała, na której tak mocno widać strukturę kości. Zobaczysz to szczególnie, kiedy zaciśniesz dłoń w pięść. W tym momencie widać wyraźnie każde łączenie paliczków z kośćmi śródręcza. Jest to bardzo ważne miejsce z perspektywy rysownika próbującego narysować ludzką dłoń. Chcąc zrobić to poprawnie, musisz zauważyć, że te łączenia nigdy nie znajdują się na tej samej linii. Można powiedzieć, że leżą one na linii w kształcie łuku. Ten łuk powtarza się zarówno w miejscu zgięć palców, jak i na samych ich końcówkach. Budowę dłoni można porównać do wachlarza, którego segmenty odpowiadają za palce, które biorą swój początek z jednego miejsca. Tak jak właśnie ma to miejsce w wachlarzu. W przypadku dłoni jest to nadgarstek. Następnie rozchodzą się one promieniście. Zobacz, że łączenia stawów zachowują pewien rytm i jest on widoczny niezależnie od strony, z której patrzymy na rękę i palce. Porównanie jej do wachlarza jest również ważne w momencie, kiedy rysujemy zaciśniętą pięść. Zobacz, że gdy zaciskamy palce, to również układają się one zawsze w kierunku do nadgarstka, a nie równolegle, tak jak często zdarza się to robić początkującym artystom. Przejdźmy teraz do samych palców. Rysowanie ich jest dosyć skomplikowane. Po pierwsze, w zależności od tego, z której strony dłoni patrzymy, ich długość różni się od siebie. Odpowiada za to fałd skóry, który znajduje się pomiędzy nimi. Zwróć uwagę, gdzie znajdują się stawy łączące je z kośćmi śródręcza. Od górnej strony dłoni widzimy, że to miejsce jest początkiem palców. W przypadku dolnej części dłoni znajdują się poza nimi. Przedstawienie ich również z reguły przysparza najwięcej problemów, jeśli chodzi o skróty anatomiczne.
Dodatkowo bardzo często mają one różną orientację i nie są skierowane w tym samym kierunku. Mówimy tu zarówno o palcach śródręcza, jak i o samym kciuku. Rysując go, musisz zawsze uwzględnić to, że jest on skierowany przeciwstawnie do pozostałych palców. Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Palce nie są takie same. Powtarzając kształt każdego z nich, wyjdzie ci sztuczny i nienaturalny rysunek. Ich ogólna budowa jest podobna. Różnica tkwi jednak w proporcjach pomiędzy nimi. Mały palec jest, jak sama nazwa wskazuje, najmniejszy w stosunku do innych palców. Kciuk jest najszerszy. Musisz naprawdę uważnie obserwować takie detale, żeby dobrze uchwycić ich kształty i proporcje. Następną ważną cechą wyglądu palców jest to, że są one nieco cieńsze na końcu niż u ich podstawy. O wiele wyraźniej widoczne jest to na szczupłych dłoniach. Wynika to z budowy kości paliczków. Te bliżej śródręcza są większe i szersze niż te na końcówkach palców. Tutaj znajdują się również paznokcie. Zwróć uwagę na ich kształt, bo to właśnie one pomogą Ci podkreślić poprawną perspektywę i skrót anatomiczny. Detali i niuansów na temat rysowania rąk jest jeszcze wiele. Myślę, że jeszcze trzy takie lekcje nie wyczerpałyby tematu. Przedstawiłem tylko kilka podstawowych. Zastanówmy się teraz, jak wykorzystać te informacje w praktyce. Jedną z najskuteczniejszych metod na prawidłowe narysowanie dłoni jest próba uproszczenia jej kształtów do podstawowych brył. Najpierw rysujemy te główne, nie skupiając się na detalach. Na takich prostych kształtach o wiele łatwiej dostrzec błędy w proporcjach i kierunkach. Dopiero gdy mamy je już mniej więcej ustalone, to możemy dodać kolejne bryły odpowiadające za mniej istotne cechy, ale tworzące charakterystyczną formę dłoni, na przykład kostki czy stawy. Tak przygotowany grunt pozwoli nam rozrysować poprawne kontury i realistyczny światłocień. Całą technikę upraszczania nawet najbardziej skomplikowanych form przedstawiłem w drugim module mojego kursu realistycznego rysunku pod tytułem Kształty i proporcje. Link do niego znajdziesz w opisie tego filmu. Spróbujmy więc narysować jakąś dłoń od podstaw, mając z tyłu głowy wszystkie wcześniejsze informacje. Narysuję rękę z tego zdjęcia. Rozpocznę pracę od zaznaczenia, dokąd będzie sięgał mój rysowany obiekt. Chcę pokazać, gdzie będzie jego górna, a gdzie dolna granica. Podzielę sobie ten odcinek na pół i porównam, co będzie się znajdowało dokładnie w połowie wysokości ręki. Dodatkowo sprawdzam, jak wygląda stosunek szerokości do wysokości. Jest to dobra metoda na rozpoczęcie szkicu obiektu, który nie ma żadnych charakterystycznych punktów mogących nam posłużyć jako podstawowa miara wysokości. To jest taki pierwszy punkt orientacyjny, który pozwoli mi określić miejsce, gdzie znajdują się poszczególne części ręki. Teraz mogę zacząć rysować podstawowe kształty, z których będzie się składać dłoń. Ten etap szkicu jest bardzo ważny. Szukam teraz przede wszystkim miejsc, w których znajdują się najważniejsze części, takie jak nadgarstek, poszczególnie zgięcia palców czy kciuka. To jest czas na popełnianie błędów i późniejsze ich poprawianie. Wiesz, że ręka jest jednym z trudniejszych tematów, więc zarówno u mnie, jak i u ciebie jest bardzo prawdopodobne, że jakiś może się pojawić. Dlatego w tej chwili moja kreska jest najlżejsza, jak się tylko da.
Tak naprawdę jest ledwo widoczna i jest to zabieg celowy. Nie chcę, żeby jakieś większe błędy były trudne do wymazania. Dlatego dopiero jak będę mieć ustalone przybliżone kształty i odpowiednie proporcje, wtedy wzmocnię linię konturu. Kontrola nad siłą kreski jest bardzo ważna w rysunku. Nie tylko dłoni, ale praktycznie każdego tematu i obiektu. Oczywiście zależy ona od siły nacisku ołówka na papier, ale nie tylko. Zróbmy małą przerwę. Zwróć uwagę, jak w tej chwili trzymam ołówek. Palce są bardzo daleko od punktu styku grafitu z papierem. Dzięki temu mogę uzyskać znacznie bardziej delikatną i jasną kreskę. W tej chwili pracuję tylko ciężarem samego ołówka. Praktycznie nie przyciskam go do papieru. Taki chwyt jeszcze bardziej minimalizuje nacisk. Zrób sobie takie ćwiczenie. Narysuj na czystej kartce kilka kresek, trzymając ołówek w ten sposób. Następnie, nie zmieniając w ogóle siły nacisku, chwyć ołówek tak jak długopis i spróbuj narysować linię. Zobacz, jak te dwa ślady różnią się od siebie, mimo że siła nacisku była taka sama. Wróćmy zatem do rysunku samej dłoni. Teraz mogę ustalić, gdzie znajdują się palce oraz jaka ich jest przybliżona długość i szerokość. Pamiętaj, że ich kości zaczynają się w rejonie nadgarstka, więc ich kształty będą musiały się schodzić w tym obrębie. Możesz nawet narysować delikatne linie, które pomogą wyznaczyć Ci ich kierunek. Następnie mogę przejść do szukania kolejnych elementów dłoni. Powoli z białej kartki zaczynają mi się wyłaniać przybliżone kształty w odpowiednich proporcjach. Teraz mogę zacząć szukać bardziej konkretnych krzywizn. Już na samym etapie ustalania konturów chcę przedstawić dłoń jako zestaw brył i przestrzennych form, dlatego w tej chwili szukam miejsc, gdzie będą granice głównych plam cieni. Pozwoli mi to zauważyć rękę jako trójwymiarowy obiekt, a nie samą sylwetkę już na etapie tworzenia konturów. Teraz już nie popełnię jakichś dramatycznych błędów, więc mogę spokojnie wzmocnić siłę nacisku ołówka i co za tym idzie narysować znacznie ciemniejsze linie konturu. W tej chwili chcę już pokazać detale, takie jak poszczególne fałdy skóry i małe krzywizny składające się na linię sylwetki ręki. Następnie nakładam wstępny, bardzo delikatny walor na plamy cieni, które zaznaczyłem już wcześniej. Nie jest to jeszcze właściwe cieniowanie. W tej chwili nie zwracam uwagi na to, która plama jest ciemniejsza lub jaśniejsza względem innej. Chcę tylko wypełnić ich kontury jakimś walorem, by jeszcze raz porównać proporcje całej ręki. Lecz tym razem nie za pomocą wyglądu konturów, ale kształtów samych plam cienia. Patrząc na nie, mogę sobie łatwo porównać, czy jest on w miarę zbieżny z tymi, które widzę na referencji.
Dopiero gdy widzę, że wszystko jest w miarę ok, to mogę przejść do następnego etapu cieniowania. Nie zmieniając ołówka, chcę w tym momencie już powoli zacząć różnicować kontrast poszczególnych miejsc na rysunku. Teraz zaczynam patrzeć i analizować, które miejsca są ciemniejsze, a które jaśniejsze. Od teraz w uproszczeniu cały proces nakładania światłocienia będzie polegał na stopniowym zwiększaniu kontrastów na całym rysunku poprzez nakładanie waloru aż do momentu uzyskania odpowiedniej jego wartości. Możemy teraz trochę przyspieszyć proces, bo samo cieniowanie nie jest głównym tematem tej lekcji. W tej chwili staram się znaleźć kształty najciemniejszych plam waloru, które potem ewentualnie mogę rozetrzeć, żeby zróżnicować ich krawędzie. Nie zwracam uwagi na szczegóły. Chcę tylko ustalić, która plama jest ciemniejsza, a która jaśniejsza względem tych sąsiadujących. Na tym etapie pracy często zdarza mi się mrużyć oczy, patrząc zarówno na zdjęcie referencyjne, jak i na swój rysunek. Taki sposób patrzenia usuwa mniejsze detale z pola widzenia i dzięki temu mogę ustalić prawidłowe zależności pomiędzy głównymi plamami waloru. Dopiero jak dobrze określę wartości głównych plam świateł i cieni, to mogę zacząć rysować detale. Jednak w taki sposób, by nie zburzyć tego, co już udało mi się narysować. Bardzo częstym błędem początkujących rysowników jest zbyt wczesne skupienie się na szczegółach. Widać, że detale na takich pracach mają zbyt mocne kontrasty, przez co rysunek traci wrażenie realizmu, a przede wszystkim przestrzenności przedstawionego obiektu. Dlatego nie skupiaj się na rysowaniu błysku wokół swojego modela, kiedy jeszcze nie masz pokazanej przestrzennej bryły całej głowy. Wróćmy jednak do rysunku dłoni. W miarę gdy buduję odpowiedni kontrast na ręce poprzez dodawanie kolejnych warstw grafitu, moja kreska robi się coraz krótsza, a plamy waloru mają teraz bardziej skomplikowane i rozbudowane kształty. Zaczynam przedstawiać mniejsze szczegóły, jednocześnie poszerzając skalę waloru. Teraz chcę już urozmaicić główne plamy cienia i pokazuję, gdzie są płaszczyzny, na które pada mniej światła, a gdzie wraca ono w postaci światła odbitego. Dodatkowo w miejscach oświetlonych również muszę zróżnicować walor i określić, gdzie znajdują się tony jasne, a gdzie półtony, które są znacznie mniej oświetlone, ale jednocześnie nie znajdujące się jeszcze w cieniu. Dopiero teraz mogę zacząć zwracać uwagę na tworzenie mniejszych detali, takich jak zmarszczki na skórze czy jakieś drobniejsze fałdy. Jednak cały czas staram się, by nie zburzyły one całego dotychczasowego waloru, więc co jakiś czas rozcieram krawędzie mniejszych kształtów, by wtopić je w główne plamy cienia. Co jakiś czas ponownie używam gumki, by odzyskać biel kartki. Robię to z reguły na przemian z rozcieraniem, ponieważ takie naprzemienne ścieranie już nałożonego grafitu i ponowne nakładanie go w niektóre miejsca tworzy efekt zróżnicowania waloru nie tylko w miejscach cienia i półcienia, ale również w tych obszarach najbardziej oświetlonych. Sam proces nakładania światłocienia będzie się powtarzać kilkukrotnie, aż do momentu, gdy efekt będzie mnie zadowalać.
Na sam koniec postanowiłem dodać jeszcze tło, żeby jego ciemny walor podkreślił kontrast mocniej oświetlonych krawędzi dłoni. Dzięki niemu nie będę również musiał wzmacniać konturów, co dałoby rysunkowi bardziej graficzny charakter. A mi w tym momencie chodzi raczej o wrażenie realizmu. I to by było na tyle. Gotowy rysunek widzisz przed sobą. Na sam koniec dam Ci jeszcze kilka finalnych rad dotyczących rysowania dłoni. Po pierwsze i najważniejsze. Nie zrażaj się tym, że ręce to jeden z trudniejszych tematów w rysunku. Po prostu zacznij go ćwiczyć. Druga rzecz wynika z tej pierwszej. Zapewne nie od razu rysunki zaczną Ci wychodzić. Jak już wcześniej wspomniałem, proces doskonalenia znajomości anatomii ludzkiej ręki i umiejętności pokazania jej na rysunku trwa miesiącami, a nawet latami. Dlatego weź sobie do serca zasadę, którą wyznaję. Postęp, nie perfekcja. Szczególnie w tym przypadku. Na sam koniec ostatnia rada. Szkicuj. Rób dużo szybkich szkiców dłoni w pozach wyrażających ruch i gesty. Najlepiej z natury. Jedną ręką rysujesz, druga służy Ci jako model. Bardzo prosta zasada, a jednocześnie jeden z lepszych sposobów na osiągnięcie szybkich postępów w rysunku dłoni. dziesięć piętnastominutowych szkiców da Ci więcej niż jeden szczegółowy rysunek robiony przez kilka godzin. Mam do Ciebie prośbę. Jeśli uważasz ten materiał za wartościowy i chcesz, by powstawało ich więcej, to subskrybuj mój kanał. Przytłaczająca większość ludzi oglądających moje filmy nie robi tego. W tej chwili mogę sobie pozwolić na jeden film w miesiącu. Więc jeśli chcesz, by takie i jeszcze lepsze lekcje pojawiały się częściej, to kliknij w czerwony przycisk i ustaw powiadomienie. Tymczasem do następnego razu. Cześć!